Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcineczku z Phasmy. Dzisiaj bez kamerki, nie pytajcie dlaczego, a po prostu jest rano, ja jestem jeszcze nieogarnięty i po prostu nie chce mi się jakby pokazywać wam na kamerce i zobaczcie, tutaj ładnie piłeczki ustawiłem. I tak, ogłoszenie parafialne od razu. Na start rozpocznijmy sobie Investigate'a i będziemy gadać. Także po pierwsze, odcinek wam się spodoba, to lajkujcie, bo to pomaga rozwojowi kanału. Mamy 808 subów, także dziękuję wam wszystkim nowo przybyłym za subskrypcję, oczywiście też starym subskrybentom za to, że jesteście i subskrybujcie dalej, jeśli wam się podoba, komentujcie. I tak, po pierwsze, dzisiaj raczej wystartuje serwer Minecraft dla widzów, bo już mamy go wykupionego, trzeba po prostu wam podać IP, co musicie tam zrobić i tak dalej, no wiecie, bla bla bla. Ta pewnie whitelista będzie zrobiona, jak znam życie, jeśli się będzie dało, no bo nie chcemy jednak, żeby ludzie spoza kręgu tutaj subskrybentów wchodzili. A drugie ogłoszenie jest takie, że myślę, moi drodzy, że Phasmo będziemy sobie wrzucać na kanał co 2 dni. Dlaczego? Bo no kurczę, to Phasmo się przejada. Ja też słyszę już takie właśnie opinie, że to za dużo to niezdrowo. Nie można też ciągle non-stop nagrywać jednej i tej samej gry, ciągle wrzucać, bo to się przejada. Mi się osobiście Phasmo tak powoli... Duch jest w garażu. Mi się Phasmo powoli tak zaczyna przejadać, że tak powiem. Trochę, no co za dużo to niezdrowo. Także będziemy co 2 dni sobie Phasmę wrzucać raczej. I po prostu co... Powiedzmy, że będzie poniedziałek Phasmo, wtorek będzie na przykład Dead by Daylight, bo... Kurde, ale on tam potężnie rzuca. Dead by Daylight, ponieważ no trzeba coś trochę zróżnicowania dać na kanał, bo nie może być ciągle to samo. Poza tym będziemy mieli możliwość po prostu zdobywania nowych widzów na innych gierkach też, prawda? Poza tym, no mówię, nie róbmy ciągle tego samego, ile można te Investigate oglądać, no szanujmy się, że tak powiem. Dobra, duszek tutaj jest na 100% w tym pokoju. Także możemy sobie iść poszukać bonerka w międzyczas. Musimy też tego Franka Stone'a cholera skończyć, tylko powiem wam szczerze, mi się nie chce, ta gra jest tak słaba. Ale musimy to zrobić, bo 3 października wychodzi Until Dawn. A na Until Dawn to czekam z niecierpliwością, tutaj pewnie tak samo jak Caesar. Więc Until Dawn na pewno się będzie pojawiało codziennie, jak wyjdzie, bo no jednak nie sądzę, żeby to zrąbali aż tak jak casting Franka Stone'a, także myślę, że będziemy mieli kontencik tutaj po wyjściu niedługo. Tego Franka Stone'a chyba skończymy w godzinnych odcinkach, tak mi się wydaje. Żeby to szybko po prostu mieć z główki, że tak powiem.
Otworzył szafę. Szkoda, że nie mam UV-ki. W ogóle śmiesznie na tych pierwszotierowych itemach teraz szpilać jakby. Weźmy sobie jeden projektor chociaż. Zobaczymy, co tam w trawie pisze. A i tak, moi drodzy, VR już jest. Muszę go tylko skonfigurować i będziemy mogli napierdzielać Phasmo na VR, moi drodzy, bo kupiłem sobie Questa trójeczkę zamiast Questa dwójkę. Kolega tutaj bardzo, bardzo lubi sobie rzucać itemami. Dobrze wiedzieć. Dobra, nie wiem, co z tym projektorem zrobimy. Chyba go damy tak na razie w tą stronę. Niech coś tam poprojektoruje. Zobaczmy, czy są orby i... I kolega teraz rzuca w kuchni. Zakładam, że on po prostu ma taki zasięg. O, jest orbik jednak, moi drodzy. Idealnie, dobra, zostawmy tą kamerę tak. I na razie możemy stwierdzić, że... No cóż, że odcisków na razie nie mamy. Tutaj sobie zapalmy to. No co za ham? Co za ham? Zgasił prąd. Nie appreciate'uję tego. Jakie mam w ogóle questy poboczne? Zdjęcie ducha, motion sensor. Zdjęcie ducha to tak może być nieco ciężkie. Na tych pierwszotierowych wszystkich itemach, no ale włączył samochód. Dobra, baw się dobrze, duchu. Weźmy drugi projektor. Weźmy spirit boxa i temperaturkę i w sumie wychlejmy wszystko. Bo trochę w tej ciemności byliśmy. Jezus Maria, jak mi się wczorajszy obiadek odbija. Tak. Wczoraj miał być w ogóle stream, ale coś mi się nie chciało za bardzo. Byłem zmęczony. A dlaczego byłem zmęczony? No cóż, byłem na integracji z chłopakami z pracy i trochę sieśmy narąbali się trochę, <laughs> że tak powiem. Dobra, masz tu temperaturę, ja cię zaraz popytam, chamie. Bo ja no mnie tu odpowiedz może na tego Spirit Boxa.
No okej. Spirit Boxa na razie nie przewidujemy, ale temperaturka jest dosyć niska, jest szansa, że będą freezing tempsy. I są to freezing tempsy. Ej. I chamie. Fingerprintów nie masz, więc mimikiem nie jesteś. Pyk. Dobra, projektorami się już nie musimy bawić. De facto. To uwielbiam tą kamerę na pierwszym tierze, że się ją tak wolno trzaska te zdjęcia, że dajcie spokój. I co nam zostaje? Rewek, Yurei, Hantu, Onryo. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, bo w sumie Rewek, Hantu to będzie łatwy do wykrycia. Onryo to wiadomo, jak to Onryo. Może być trochę problemu. No co, weźmy sobie sól. Poróbmy mu zdjęcia. Jak powchodzi oczywiście. O ile powchodzi. W ogóle widać, że te zdjęcia są takie żółte na tym aparacie, nie? To jest też fajny, fajny taki feature, że jakość zdjęć jest inna w zależności od aparatu. Dobra, masz tu. Salty Sola. Better Call Saul. Sól. A aparat tutaj mam, dobra. Czy on tu dalej jest? Jest tu dalej. Znowu? Kolega lubi podotykać. I kolega lubi powchodzić w sól również. Myślicie, że to może być Yurejasty? Nie wiem w sumie. Dobra, dajmy mu kruce i motion sensora pod questy. A potem sobie pójdziemy chyba po smudge i będziemy powoli odpalać Monkey Pawa. To będzie najlepsza technika. Jeśli duch nie będzie szybki, myślę, że po prostu sobie weźmiemy świeczki i będziemy próbowali Onryo testa robić. Już jak znam życie, to się nie uda. Najpewniej. Masz tutaj kruce. Czy ty możesz przestać mi gasić prąd? Kolego. Bądź miły. Przestań wyłączać prąd. W ogóle gdzie my mamy hiding spota? To jest dobre pytanie. W piwnicy. Okej. Także będziemy uciekać do piwnicy. Sobie tam smudge odłożymy. Czy on na razie w sumie nic tutaj nie działa za bardzo. Się uspokoił, motion sensorka ma w dupce.
Kruca w sumie też. Dobra, weźmy sobie 3 smudge'e tak na bogatości. Nadal nie wszedł w motion sensora. Zaraz się okaże, że on się przemieścił. I mean, nie zdziwię się. Wiecie, jak Phasmo działa cudownie, nie? Że duch jest i nagle go nie ma. Musimy to zbadać temperaturą. Duchu, duchu. Dziaba duchu. O kurde, nie no, on tu dalej jest. Minus 5. A motion sensor się zaliczył, okej. To co, chyba musimy pożyczyć sobie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Musimy to wziąć aparat do ręki. To był zacny spawn. I jest to Hantu, moi drodzy. Jest to Hantu. Bardzo ładnie mu zdjęcie udało się zrobić. Zrespił dosłownie nam na mordzie. I jak słychać, koleżka zwolnił. <laughs> Tylko teraz jeszcze by się przydało zrobić mu, znaczy zmusić go do spalenia kruca i wtedy by było idealnie. Mieli perfect investigate. Małpia łapka w sumie. No ty chamie mi wlazł, kurde, do tego praktycznie. Proszę bardzo. Małpia łapa ma tą teraz zależność, że ona kiedyś wystarczyło sobie zażyczyć, żeby duch się I wish to see the ghost gdziekolwiek mogliście zrobić i duch się faktycznie respił. A teraz? Teraz jeśli sobie zażyczymy I wish to see the ghost w innym pokoju niż jest duch, to on się nie zrespił u nas. On się zrespił u siebie w pokoju. I nie mamy szansy mu zrobić zdjęcia gdziekolwiek. Także to jest w sumie, nie wiem, czy to jest pobugowane, czy tak powinno być. Nie wiem.
To teraz pytanie brzmi. I to będzie dobre pytanie. Czy dobrze by było poprosić go o aktywność w tym momencie? Myślę, że czemu by nie. No i mamy ciemnotę. Bezpieczniki nam pierdyknęły. Teraz pozostaje nam liczyć na to, że on spali tego kruca. No to może być w sumie... To może być najcięższe do wykonania. Na tych małych krucykach. O, małpia łapka pokazuje paluszkiem na smudge'a. Tutaj weź go. To jest sugestia, żebym wziął tego smudge'a chyba. W ogóle nie wiem, o co chodzi dzisiaj. Jest 14 stopni na dworze, a mi na chacie jest gorąco, jakbym był, nie wiem, gdzieś w piekle, kurde. Can you burn the crucifix? Please? Spalisz kruca, małpiszonie? Dobra, zapałki mam. Bo się przestraszyłem przez chwilę, że... No patrzcie, życzyłem sobie aktywności i on nic nie robi. Straight up chamstwo. Kurczę, ja się też zastanawiam, kiedy nam się uda wykonać ostatni achievement w Phasmo, czyli zostać zabitym przez demona. To jest dobre pytanie. Bo tak byśmy mieli wymasterowaną gierkę na 100% i o Jezus, jakie to by było miłe. No spoko, wlazłeś w sól, ale... Może... O! Ale czy mógłbyś na przykład, nie wiem, spalić tego kruca, kolego? Fajnie. Can you burn the crucifix? Nie, nie włączamy samochodu. Nigdzie nie jedziesz. Kolego, ty zostajesz na wieki w tym domu. Ja stąd wyjdę. O własnych siłach, albo jeśli się zrespi we mnie, no to zginę. <laughs> Ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. No co małpia łapko pokazujesz? Nie chcę tego smudge'a. Ja mam latarkę, muszę mieć, bo jest ciemnica jak jasny ciul. A nie mamy na drugim tierze nawet tego.
O. Właśnie, moi drodzy, dzisiaj remontu nie było jeszcze. Trzeba jakiś przyremoncić trochę, bo wiecie, bez remontu to nie gra. O, no i mamy zastawioną kuchnię, nie ma przejścia duch. <laughs> Can you burn the crucifix? Come on. Myślę, moi drodzy, że on za bardzo nie jest chętny. Dajmy mu jeszcze minutę, żeby było 17 minut nagrywki i spierdzielamy stąd, nie będziemy dłużej czekać, bo ile można, nie? Ile można czekać? Dobra, zgaśmy sobie może światełko nawet. Postoimy w ciemności. Poklikamy mu światło, może się zdenerwuje. Ej yo, can you burn the crucifix? Jak on się nazywa? Keith Alexander, can you burn it? Can you do it for me? Kolego, dawaj, moi drodzy, no, widzowie się nudzą, bo duch nic nie robi. No byku, spal to, proszę cię. No duchu, masz jeszcze 15 sekund i wychodzę stąd. Mam cię w dupie w tym momencie. Jeśli nie będziesz chciał schancić. Jesteś bardzo niemiły. 4, 3, 2, 1. No, przykro mi, kolego. Uciekam. Za karę wyremontuję ci, kurde, całą chatę. Wszystkie drzwi ci powyginam. O, proszę bardzo. I jeszcze ci nawet drzwi frontowe też ci wezmę, wyremontuję. I do widzenia. I w tym momencie możemy uciekać z czystym, wyremontowanym sercem. Pieprzymy tego ducha. Skoro nie chce. Skoro nie chce okazać swojego dobrego serca i spalić kruca, to ja po prostu ucieknę, zarobimy. Mamy UV light lepszy. Ulepszymy sobie od razu, myślę. No i w sumie już nie jestem aż taki biedny. Mamy już parę przedmiotów na drugim tierze, więc nie jest najgorzej. Dobra. Także pamiętajcie, moi drodzy, co mówiłem na początku odcinka, zmiany na kanale, serwer Minecraft i oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a ja się widzę z wami w następnym odcinku i może na live'ie dzisiaj. Zobaczymy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa.